Kombatanci, przedstawiciele władz samorządowych, wojsko i słupszczanie wzięli udział w uroczystości z okazji 81. rocznicy zbrodni katyńskiej. Kilka organizacji wystawiło poczty sztandarowe. Pod Krzyżem Katyńskim na słupskim Starym Cmentarzu złożono wieńce i wiązanki kwiatów, zapalono znicze. Był apel poległych. Zabrzmiały też hymn i pieśni patriotyczne. Uroczystość z powodu obostrzeń sanitarnych miała w tym roku skromniejszą niż poprzednie oprawę. Wiosną 1940 roku NKWD w lasach m.in. Katynia, Charkowa, Twer, Kijowa i Mińska zamordowało ponad 20 tysięcy polskich jeńców, głównie oficerów Wojska Polskiego i policji. Poległych, zabijanych strzałem w tył głowy, chowano w zbiorowych mogiłach.
To, co się wydarzyło w Katyniu, było świadectwem, myślę, wielkiej słabości naszego wschodniego sąsiada. W tak bestialski sposób wymordować inny sąsiedzki naród, nikt tak nie powinien się zachowywać w świecie współczesnym, a za świat współczesny w 1940 roku uznawano przecież właśnie Europę. Katyń jest świadectwem wielkości Polaków. Każdy, kto chce unicestwić naród, zaczyna od niszczenia jego inteligencji. Urzędników, oficerów. To oni tworzą naród, to oni nami rządzą, to inteligencja, oficerowie decydują o kształcie, o bezpieczeństwie danego państwa, wolnego państwa. Dlatego tak zmasowana akcja Sowietów wówczas spowodowała unicestwienie tak wielkiej ilości naszych wspaniałych oficerów.
Przez pół wieku władze radzieckie nie przyznawały się do popełnienia tej zbrodni. Zrobiły to dopiero w 1990 roku.